Siemaneczko, ty Bobix, witam w kolejnym odcinku z Minecraft Party. Tak, wow, już mnie, już mnie podkopują, już mnie podkopują, kurczę blaszka. Minecraft Party wam się naprawdę, naprawdę podoba, a, więc odcinki będą częściej. Jeżeli wiecie, chcecie odcinki częściej z Minecraft Party, to dużo łapek w górę, a ja tutaj się postaram jak na razie, bo mnie tu jeden ziomek cały czas goni. A! Spadłem w dół, a, a mnie tego nie zabiło, nie? Coś się zbugowało, dobrze. Jednak, kurczę, wiecie, cały czas tak narzekam na te bugi. No patrzcie, uwziął się na mnie i będzie mnie tego gonił teraz, nie? Spokojnie, ja sobie to... Ja sobie tutaj poskaczę. Oj, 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 teraz się każdy na mnie uwziął, muszę mieć jakiś sojusz. Jak nic, no patrzcie, no. Cały, patrz, wszyscy na mnie, nie? Wszyscy na mnie, dobra, ja wam, ja wam tutaj pokażę, koledzy, jak, jak się gra, dotrwamy do końca, no dawaj, no. No sobie mnie strzelaj se mnie, strzelaj, no, strzelaj, strzelaj. Wow. A ty, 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 tu już się mnie chciało, już się mnie chciało, no dawaj, no chodź, no chodź, no. No dawaj, dawaj, ja nie spadnę, nie ma takiej opcji. Tutaj, kurde blaszka. Ale się uwzięli na mnie, nie? Kolego! Czekajcie, tamtych kolegów się ze, ze, zeszczeli. Hopla, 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 a ty, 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 i mi tutaj pod nogami. Nie ma, nie ma łatwo. Eh, wygramy, będziemy na pierwszym miejscu. Jak nic. Będziemy na podium, dotrwamy do końca, o, o, o ile ja sam nie wpadnę w jakąś dziurkę, yy, bo tak to mi nikt nie podkopie, nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji, jestem zbyt, jestem zbyt pro, jestem zbyt pro, ja tutaj trenowałem całe dnie i noce, mówię wam, żeby wiecie, żeby w końcu wygrywać w tym Minecrafcie. I się udaje, i się udaje, mogę tak powiedzieć, że się udaje, bo zamknij, zamknij się, nie odzywaj się. Drugi byłem! Jest! Udało się! Przetrwaliśmy do końca, więc się udało. Albo, albo sam spadłem, bo mnie coś cofło. Ale byłem drugi, widzicie? Jest, jest podium, jest jakieś podium. Więc udaje się, udaje się, prawda? Udaje się, jest spoko. Dobra, kopiemy, go, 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 go. No! Ach te, ach te lagi. Lagi nie są fajne, nie lubię lagów w grach, bo... To kto lubi lagi w grach, nie? To patrzcie, tu diamencik kolejny, tu zaraz kolejny i tu jeszcze emeraldzik byłby jakiś, to chyba bym musiał wyłączyć... Musiałbym wyłączyć te haksy. Jest emeraldzik, kurczę, Bobix, ale... Ja pierdzielę, co to jest? Kozacko, coraz lepiej mi idzie w tym, nie? Już tak... Możecie mi w komentarzu już napisać, no Bobix, nie lamisz, no Bobix, postarałeś się, takie, wiecie, no możecie mnie jakoś ładnie pochwalić, bo jak ja widzę takie, jak mnie tam piszecie, jak miłe komentarze, no to kurczę, aż mi się bardziej chce grać, aż bardziej się staram, nie? I, i mi się, jak widzicie, no udaje mi się, uda... Jestem znowu drugi, nie? Jestem znowu drugi, kurczę blaszka. Ja pierdzielę, jestem sam z siebie normalnie zadowolony. Mówię wam. Ja się uczę od, ja się uczę od prawdziwego mistrza y, tutaj, tutaj gry w Minecraft ogólnie. To wiecie.
Masakra. Hop, hop, hop. Dobra, pyk, kozacko. Kozacko, tutaj, te, tutaj, tutaj nie trzeba się śpieszyć, to dam wam od razu takie porady, jakie, jakimi ja się stosuję, bo wiecie, jak tak się ogląda, to tak nie za bardzo wiecie, jak on to na przykład robi, jak on to zrobi, że na przykład nie spadł. To ja tutaj wam dam porady takie, że tutaj trzeba na spokojnie e, sobie po prostu chodzić, nie trzeba biegać, kurczę, skakać cały czas jak jakiś e, upośledzony rak. Trzeba sobie na spokojnie, tylko trzeba uważać na czerwone. Bo wiecie, to już jest, to jest, jest bardzo źle. Opla! Ja pierdzielę, drugi znowu byłem! Ja pierdzielę, był, był pierwszy, gdy to akurat nie spadł, ale patrzcie, cały czas drugi, już trzeci raz jesteśmy drudzy. Kozacko, no tutaj, tutaj nie mam techniki żadnej opanowanej, em, ale widziałem w komentarzach mi pisaliście, żeby skakać, skakać, żeby skakać yy, i to, i to pomaga, więc spoko. Pi, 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 potki, dawajcie moje potki, moje potki, moje potki. Dawajcie, ale pu, ale tu potek jest, tam jakaś dziewczyna stoi, nie, nie pije nic, nie je, jakaś chyba, nie wiem, jest dziwna, ja w sumie też nie jem, nie piję, pot, no, a no co to komu, jakieś jedzenie, picie, kurczę. Bez tego przeżywali kiedyś, no nie do końca, ale dało się żyć, kurczę, hopla. No, pij, szybko, pij, szybko, pij, szybko. Jak mnie bije, to pisaliście, że, no, co jest? No tutaj nam się nie udało, coś się zaczęło. Trzeci, cały czas podium, cały czas podium, kurczę. Te, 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 te haksy jednak działają, mówię wam, te haksy jednak działają. Uff, działają, działają, Block War. Czekajcie, aha, to jest dobra, to już wiem co to jest. No to też nie mam jakiejś techniki, no, diamenciki aż dostałem, nie? Mogę sobie... Patrz tutaj, moje złoto. Kurczę, złoto, te diamenty to wiele lepsze niż złoto w sumie. Masz, patrz jaki swag, patrz jaki swag, wszędzie. Patrz ile tutaj będę miał. Tyle swagu to jeszcze nikt nie miał chyba. Gdzie moje zakopujesz tym lodem jakimś? Ty, ten, yy, lodowata dziewczyno, ty to nie masz serca. Nie masz serca, masz serce z lodu, to się mówi z kamienia, ale masz serce z lodu. Ja pierdzielę, ja cię tutaj diamentami obsypuję wokół ciebie. A ty mnie tutaj tak, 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 tak lodem, tak, tak, tak lodem, no taki frozen prosto. Ja wiem, że mogła się naoglądać za, za dużo jakiejś rzeczy. Pierwszy! Kozacko! Yeah! Pierwszy raz udało się być tutaj pierwszym. Uuu! Nie no. No naprawdę, no naprawdę sam jestem pod dziwnym wrażeniem, aż na, chyba mi się, nie, coś, coś mi się tutaj się, coś mi się chyba nie nagrywa. Ale nawet jak się nie nagrało, to kurczę wrzucę chociaż, chociażby...
Ej! Strzeliłem w niego! Przecież! Jak mi się tutaj nawet nie nagrywa, albo będzie jakiś na pe- pewno jest jakiś głupi dźwięk, ale nie no, widzę, że tutaj wszystko się niby ładnie nagrywa. Bo, bo sobie wziąłem inny program do nagrywania. I tak, i tak od, od jakiegoś czasu mam już tak, że albo mi się nie nagrywa, albo się nagrywa, więc takie... To jest takie dwa na dziesięć. No ale to przynajmniej wrzucę odcinek bez dźwięku. Jak, jak to się, się nie nagra, albo jakoś będą jakieś super ekstra szumy, bo yy, nie z tego mikrofonu się nagra, no to jakoś tam odszumimy, ale to wiecie, to tam... Liczą się place'y? Byłem czwarty! No, byłem czwarty, zginąłem jako czwarty, spoko, liczą, liczą się place'y. Yy, jest, jest spoko. No już spadliśmy trochę z podium, ale wiecie, nie można być cały czas najlepszym. No, w tym też nie mam żadnego, kurczę, że tak powiem, um, skilla. No ale dobra. Yy, niebieski Bobix, jesteś daltonistą. Yy, pomyliłeś kolory. To są taki kolor, to znowu jest ten sam kolor, to jest taki kolor. Yy, pyk, yy, yy, taki. Yy, pu no purple dałem! Pyk, biały, to jest, to jest, to jest, to jest biały, no to był biały! No! No! Dobra, dobra. A zapomniałem, że to jest takie, jakie musi być, czyli musi być takie niebieskie, niebieskie, nie, niebieskie, jakie jest na przykład, o, o, o tam. Takie o jest niebieskie, takie jest szare, yy, takie, jeszcze musi być niebieskie, ale niebieskie, niebieskie, takie, dobra, yy, taki, który byłem? Znowu czwarty, o, znowu czwarty, kurczę, już widzę, tak chyba spadamy trochę, spadamy z tego podium, bo było tak, yy, byliśmy drudzy, drudzy, później trzeci, chyba trzeci, teraz już czwarty, czwarty. No, ale nie jest źle. To jest najgorsze, tutaj chyba nigdy nie byłem pierwszy. Tutaj chyba nigdy, nigdy, nigdy nie udało mi się, mój wózek! Jest, udało się, a ty, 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 lodowata dziewczynko. Nie dasz mi się tutaj frozena mi, nie zafrozenujesz mnie tutaj. Kurde, blaszka. Tam ta księżniczka mi u góry co była, pomogła. Pomogła! No ty bezczelny chamie! Dawaj, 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 dawaj! Ej! Bo jeszcze wóz... Byłem drugi, jest! Byłem drugi! Udało się, udało się. No już, już piszą tutaj, że mam haksy. Mm, więc spoko. Na te wózki, no... Jest tam niby jakaś kmina. A nie na wszystkich serwerach to działa. Tak samo jak na Wipaucie, nigdy jeszcze nie byłem pierwszy, bo na przykład mi zasłaniają, tak jak tam mi ktoś zasłonił. No ale damy radę, damy radę. Na spokojnie polecimy sobie tędy. Jestem ciekawy, jak wygląda koniec tego całego Wipautu. Jeszcze chyba tutaj nigdy nie byłem na samym końcu. Jestem ciekawy, jak to ym, wygląda na końcu. Byłem drugi! Byłem drugi na Wipaucie! Chyba normalnie sobie... Ja pierdzielę! Aż sobie normalnie... Ło, masakra.
Kurde, blaszka. Czekajcie, to jest... A, to jest zombie atak! Zombie atak! Zombie atak! Czekajcie, to, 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 to chyba naszych nie bijemy. Czekajcie, ja nie wiem co tutaj... I tutaj nie wiem co się robi. Wiem, że tutaj można zostać zombiakiem, można zostać zarażonym, ale nie wiem na jakiej zasadzie to działa, więc... Ym, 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 ten. A, teraz jestem zombiakiem i muszę, i muszę na przykład tego sobie zarazić. I on mnie zaraził, a ty masz, ty, ty jesteś już zarażony. Jestem zombiakiem, tamci są u góry, dobra, a tutaj jest, tutaj jest jeden... Czekaj, gdzie on jest? Gdzieś tutaj był na dole jeszcze jeden. A ty, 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 nie uciekniesz mi! A ty jesteś zombiakiem już, dobra, niech, niech se będziesz, niech se będziesz. Tym zombiakiem. Jak oni tam wskoczyli? Tam, tam też nie umiem wskoczyć. Tam cwaniaki się zrespili i kurczę, są u góry. A czekaj, czekaj. Mamy tutaj parę minutek jeszcze, więc możemy pokminić y, parkour. W parkurze ja nie jestem za dobry, y, ale y, no, no, myślę, że uda mi się tam przeskoczyć. Hopla. O dobra, ktoś już tutaj, już tutaj ktoś mnie... O tu! Już ucieka! Chodź tu, pando! Chodź tu, pando! Chodź tu, pando! Eee, zarazimy pandę! Kurde! Który ja byłem? O, o kurde! O siódmy. Ten cały czas ten Is... Ten Izak jest cały czas, kurczę. Pierwszy, ten... Isap... Isak. Isak. Nieważne. <laughs> Nieważne. To też jestem ciekawy, jak wygląda na końcu. Bo jeszcze tutaj na końcu nigdy nie byłem, ale chciałbym sobie kiedyś dojść. Masażer, zamknij mordę! Ja pierdzielę, przepraszam za słownictwo, ale ja tutaj... Ty, ło, ło, o, jejku, jejku, je, no nie, drugi jest, jest, ja pierdzielę, kto mi tutaj pisze? Eee, Bartek Kwaśniewski. A to, to, to ten, to ja wiem, to pozdrawiamy Verteza tutaj na, na, na odcineczku. Yy, pisał do mnie na masażerze, aż mi, aż mi za, zadzwoniło. Więc pozdrawiamy, pozdrawiamy. Hopla. Właśnie się zgadywaliśmy na Minecraft Party, no ale yy, no się nie zgadaliśmy i, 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 i mi właśnie odpisał, że, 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 że tego, że, że się nie zgadaliśmy. <laughs> No, że z tego wyszło, że, że, że muszę sam nagrywać i ja akurat sam nagrywam, żeby się, wiecie, żeby zdążyć na godzinę piętnastą trzydzieści, jak to jest zawsze odcineczek. Gdzie wy jesteście, kurde, a ty, ty. Nie kop tak, bo cię za... <gasps> O ty, ale byłem trzeci, byłem trzeci, byłem, byłem trzeci. Więc jest kozacko. Kozacko, kozacko. Trzeci, zobaczymy jak oni tutaj się yy, fajtują. Bo tutaj dużo kampi. Tam jeden tak sobie fajnie w ziemi kopał, kopał, kopał. No. Ale spoko. Yy, dobra.
Patrzcie, czekajcie, zobaczę, czy jest tutaj... Tego nie ma, tego nie ma. O, tutaj, tutaj lodowata jest. No i patrzcie, cały czas jest pierwszy, nie? On ma tu jakiegoś chyba V I P a czy coś, cokolwiek, ale byłem trzeci, jest, byłem trzeci. Boat race, kurde, tutaj... Pamiętajcie, F pięć sobie trzeba kliknąć. Trzeba kliknąć F pięć, ale... Kurczę, ja was tak tutaj nauczę, a później będziecie lepsi ode mnie. E, więc jak będziecie grali ze mną na jakichś arenkach, to... Eee, co jest? Cofa mnie, już bym był, już bym był pierwszy. Wiecie, ja was tutaj uczę, ale później jak będziecie ze mną na arenkach, to... No to tam... Dawajcie mi jakiś szans, bo e, wiecie, kurczę, prawdziwy mistrz, sensei i tak dalej, to później jak nauczy kogoś, to on, on, on stara się uczyć na przykład kogoś lepiej niż y, sam potrafi. Znaczy się nauczy kogoś tak, że... Y, no, no nie umiem powiedzieć słowa tego, jak to się tam nazywa, że na przykład mistrz y, potrafi nauczyć kogoś bardziej niż y, on sam siebie nauczy. Jestem pierwszy! Tarara, już drugi raz w życiu jestem tutaj pierwszy. Kurczę, blaszka, to są haksy. E, light, green, zielin. Dobra, już wiem, już wiem co to jest, dobra. Baba Jaga patrzy. No, ogólnie, no wiecie o co mi się rozchodziło, że e, sensei e, niby uczy i chce się nauczyć e, was z całych sił jak potrafi, a z tego wyjdzie, że e, będziecie potrafili lepiej od niego. O, no o, tak o. No i dobrze powiedziałem, i dobrze powiedziałem. Jak chcę coś powiedzieć szybko, to się później mylę. A jak mówię za wolno, to mówicie mnie później wyzywacie. Hopla, dobra. Ej! Uuuu! Przepraszam za, za takie darcie mordy, ale dobra, biegnę do końca, biegnę do końca, biegnę do końca, już się nie zatrzymuję, już się nie zatrzymuję, jestem pierwszy, kurczę, blaszka, takie emocje to ja... Uff, takie... No, Bobix się jara, bo pierwszy jest tam, widziałem ostatnio w komentarzu, jak się jarałem, że byłem pierwszy na łódkach. I wam dałem porady, super. To do tutaj też są porady, żeby sobie kliknąć F pięć. Ym, F pięć jest bardzo dobrym klawiszem, ale jak dostaniecie to takie chamskie, to nie polecam. dwa na dziesięć to jest to wtedy to chamskie, ale czekajcie, chamskie będzie... Ło! O! Czekajcie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, bo zaraz będzie to chamskie takie. O właśnie, to jeszcze nie to. Ale, ale spoko. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij tam, biegnij tam, biegnij tam, biegnij tam. Uważaj, uważaj, uważaj! Bobix, uważaj! Ujo! Ach, mnie zmiotło. Masakra, to jest, to jest strasznie trudna gierka. Jakich jest jeszcze dziewiętnastu? Masakra. Ale byłem piąty, byłem piąty, no nie jest źle. A ty, ty byłeś drugi, a cały czas byłeś pierwszy. Dobra, Minefield. Teraz trzeba obczaić tutaj sobie y, dróżkę, y, y, zębuszkę. <laughs> Co?
Drogę trzeba sobie obczaić i żeby nikt koło nas nie wybuchł, bo jak my wybuchniemy, to później ym, będziemy zdenerwowani, więc trzeba tutaj na spokojnie. Tam już sobie wybuchają, my biegniemy dalej, biegniemy, biegniemy, yy, nie zwracamy na nich tam uwagi, nie słuchamy, yy, co oni tam robią, więc jesteśmy sobie takim właśnie oto miejscem. Drudzy, yy, myślałem, że będę pierwszy, no ale no, no, no nieważne. O tutaj, tutaj to oszukują i to ostro, nie? Tutaj nie wiem, jak oni tak szybko biegają, ale... Nie wiem, jak wiecie, to możecie mi napisać w komentarzu, bo ja tutaj nawet jak polecę sobie na, na dwie spacje, o to nie działa, kurczę, na dwie spacje, bo... Dawaj, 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 dawaj. I tutaj sobie skrócę drogę na przykład, to, to, to też, to, to nic nie daje, nie? Patrzcie, jak oni tam mkną, nie? Ja nie wiem, jak oni tak szybko, kurczę, tutaj latają. Patrzcie, to nie działa, nie? Albo zrobię jakieś spowolnienie, kurczę, że na tym będzie szybciej działać, tak jak na niektórych serwerach jest, że tylko po jednej drodze można lecieć szybciej, a inne zwalniają. Eee, e, ty mnie nie wyprzedzaj, bo co? Bo ty masz tą kapotkę swoją pedalską, ty pedale! <laughs> O, tutaj nie, nie, oczywiście nie, nie, nie wyzywam żadnych yy, ten. No nie, nie, nie chciałem być wulgarny, o, o to mi się schodziło. To jest takie, wiecie, emocje, hot T N T, wow! Czekajcie, bo tam ta, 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 kurczę, kurczę, no ej, no cofa mnie, nie co, nie cofo, no i mnie cofło. No o, patrzcie, uderzyłem go, nie? I nic, i nic, i nic, i nic, no, no patrz, no! I tutaj przegram, nie? No i w Bieszczady, kurczę. No i piękne Bieszczadki mi tutaj wysadziło. O, klikałem w niego, pokazywało się, a tu jest... Co, co, co to ma być, no? Ja nie wiem. Wybuchłem. Ech. No dobra, to trzeba ogarnąć sobie tutaj, jak oni to... No patrzcie, tutaj jeden pyknie tak, drugi pyknie tak, a byłem nie... Byłem tak bliziutko, nie... O, byłem czwarty, super. Ale to nie ma co spinać. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, Bobix, bardzo dobrze. Sheep, o dobra, ścinamy. Sheep shear, okej. Ścinamy łowieczki i najlepiej, kurczę, ścinać te, co mają niby mało punktów, bo was y, mniej wyszczeli. Bo jak zetniecie sobie właśnie jakieś większe, to was będzie wyszczeliwywało dłużej, ale za to jak jesteście w powietrzu, to te osoby, które są tam na dole, mogą sobie ogarnąć te z mniejszymi właśnie, o, jak was wyszczeli, patrzcie, ktoś teraz może uszczelić sobie, e, nie wiem, trzy takie po jednym punkcie i, i, ma, i macie to samo, nie? Hop, hop, hop.
Dobra. Nie! Ale, ale by było! Dobrze. Hopla. I patrzcie, tutaj, tutaj punkty to już się sypią. No to jest minusik. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Jest! Byłem drugi! Super! Super! Super, super. Kozacko. Kok, ko, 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 kozacko. Ko, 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 kozacko. Assassins! Dobra. E, jaki mam cel? E, kto jest moim celem? Kto jest moim celem? E, Makumba Matata. Dobra, już będę pamiętał. Makumba Matata. O, widzę swój cel, widzę swój cel, widzę swój cel. Tam jest mój cel. Dobra, zabity. Teraz kolejny mój cel. Gdzie jest mój cel? Eee, o, tam widzę mój cel. Jest mój cel. Jesteś moim celem, kolego. Jesteś moim... Moim targetem jesteś ty? Dobrze, dobrze, dobrze. Polujemy tu y, sami na siebie. Jest tylko dwóch i ktoś musi wygrać. Jestem pierwszy! Tu, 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 tu. Jak zawsze przegrywałem, jestem pierwszy. Kozacko. Ale ja drę mordy dzisiaj. Ale ja drę mordy dzisiaj, ale dobra. Yy, trzeba drzeć mordę, bo wtedy się wygrywa. Hop, hop, hop. Najwyżej tam musicie sobie przyciszyć głośniczki, albo ja tam jakoś to ogarnę tak, żeby nie było za dużo darcia mordy. Myślę i będzie spoko. A ty, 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 a chcesz mnie przeciąć, chcesz mnie przeciąć, chcesz mnie przeciąć? E, przeciąłem go! Ty! No jaki oszust! Jaki oszust! To jest ten... A, spadł, spadł, bardzo dobrze, bardzo dobrze, kolego, bardzo dobrze. Tego tutaj zamkniemy. Dobra. Wyeliminowany. Wyeliminowany. Super. O kurde, teraz to sobie zrobiłem bieszczady tutaj to ostre. Ale czekajcie, jakoś, jakoś to ogarniemy. Jakoś to ogarniemy. O, na przykład tędy. Pyk, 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 pyk. Tutaj sobie na spokojnie, bo tu już nam się kończą klocuszki, ale spoczko. Damy radę. Damy radę. Ja tutaj widziałem, jak mistrze grają, to się nauczyłem trochę. To trzeba tak, wiecie, na spokojnie. Jesteśmy drudzy. Myślę, że ten ziomek może zaraz odpadnie. Będzie super. Albo gram ja ze, ze, ze swoim cieniem duchem, jak w taki, taki, taki film był, że nieważne. Jestem pierwszy! Jest! Udało się! Super! Aż się oplułem. No niestety, takie są emocje. Braw! Welcome! Skończyliśmy minigierki! Super, wszystkie minigierki skończyliśmy, jesteśmy sobie na spawnie, więc dzięki wielkie za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli się spodobało, zostawiajcie łapeczki w górę, udostępniajcie, komentujcie, piszcie jakieś tam porady dotyczące tych, jeżeli wiecie, jakoś lepiej umiecie grać, tak jak ja wam dawałem te porady, że na przykład łódki na F pięć i tak dalej, to możecie mi dać porady. Wbijajcie do grupy Kowboje Bobixa.
Tam sobie piszemy na luźno, są jakieś tam pogadanki, są... Grupa ma ogólnie lepiej, yy, nawet lepiej niż fanpage bym powiedział, więc grupa ma lepiej, ale też wbijajcie na fanpage, tam jestem super ekstra aktywny, więc no. Widzimy się jutro w kolejnym materiale. Zobaczymy, co na jutro tam się ogarnie, więc komentujcie, lajkujcie, zostawicie jeszcze raz, wbijajcie szybko, szybko, szybko do grupy, bo yy, jest, yy, miejsca są nieograniczone, więc nie każdy się może zmieścić. Na razie, cześć, elos.